Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Główną konkurencją wrocławskich zawodów był turniej z cyklu Grand Prix Polski par dorosłych w obu stylach tanecznych. Na parkiecie można było zobaczyć także tancerzy poniżej 21 lat. W tańcu towarzyskim na wózkach zawodnicy ze względu na sprawność ruchową podzieleni są na dwie podstawowe klasy. W każdej z nich pary mogą startować w dwóch układach. W pierwszym z nich, pod nazwą kombi, jeden z tancerzy jest osobą sprawną, drugi zaś porusza się na wózku. W układzie duo natomiast oboje tancerze poruszają się na wózkach. Dla osób niepełnosprawnych taniec jest jedną z form aktywnej rehabilitacji, zabawy oraz integracji z otoczeniem. Jest także niezwykłym połączeniem sportu i piękna. Uczestnicy turnieju we Wrocławiu zaprezentowali tańce znane z tradycyjnych zawodów: walca angielskiego i wiedeńskiego, sambę, czacze oraz jive'a. Kryteria oceny par tanecznych na wózkach są takie same jak na turniejach par sprawnych. Podczas tańca jury zwraca uwagę i punktuje m.in. poczucie rytmu u pary i jej zgranie, prezencję, technikę jazdy na wózku oraz umiejętności tancerza sprawnego. Pierwszy międzynarodowy turniej tańca na wózkach odbył się w 1977 roku w Szwecji. Pierwsze Mistrzostwa Świata zostały zorganizowane w 1998 roku w Japonii. Dziś ponad 5,5 tysiąca tancerzy z ponad 40 krajów świata uprawia rekreacyjnie lub bardziej profesjonalnie taniec na wózkach. Polacy zajmują czołowe miejsca na dużych imprezach, zarówno w kategorii kombi, jak i duo. W naszym kraju istnieje kilka ośrodków tanecznych zajmujących się propagowaniem tańca na wózkach. Jeden z nich znajduje się m.in. w podwrocławskim Miliczu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.